No. No. Graj. No. Więc witam was ludzie, gramy sobie w Team Fortress 2, dzisiaj będzie żołnierz, znowu powtóreczka, ale czekajcie, bo muszę okno zamknąć. O dobra, zamknąłem okienko. I będziemy grać sobie dzisiaj żołnierzykiem. Znowu na tym. Tak. Wyszedłem z tego serwera chyba 2 minuty albo minutę temu, bo musiałem zrestartować muzyczkę, ale i tak ją do dupy było słychać, więc to bez zmian. Akurat taka się trafiła z Meet the Pyro. No i będzie... Przecież ja miałem ten, no i... Ale dobra, zresztą niech już tam będzie, więc no. Muzyczka z Meet the Pyro. I będziemy sobie grać. No, zatem czas się ładuje. Czekaj, czas. Dobra, to będzie 20, to będzie 46. Dobra. No, więc była muzyczka z Meet the Pyro, a na początku jest ona bardzo cicho, więc no, gówno było słychać. Tak, gówno. Jest.
Byłeś. No a ten, no nie ty mi powiedz, co to jest za kwiat, co to jest za roślina?
Cześć Pinkie Pie i cześć koleś, który gadasz. Dzisiaj żołnierz i będę mógł włączyć sobie lajsorek.
Taki czerwony łeb ma na górze i ma kolce po bokach.
O, i będę się bawił lajserkiem.
No a dziadek opowiada, róża?
O, ale fajny masz patyczek.
No, dziadek ten drugi mówi, róża, na jakim my to filmie byli?
Dobra, ale idę. O.
Kto wkurza się?
To on woli.
Ha, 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 ha. Do tego lubię żołnierza. Won!
Papacynka, jak to cię nikt nie
Papacynka, bo
Won!
ucieszy?
piękna jesteś.
No. Widzicie, ja umiem grać żołnierzem.
Dam ci bilet za darmo, to się może ucieszysz.
Aha.
A daj mi. Chociaż nie, to jeszcze nie tędy potrzeba.
Giń!
No mam bilet za darmo.
Nie wiem, czy zabiłem, ale miejmy nadzieję, że zabiłem.
Zapraszam na Castle, zapraszam na Castle 1, będzie losowanie, kto wygra.
Dobry murzyn z Afryka, ha, ha.
Tylko się nie bić, bo nikt nie dostanie.
Możesz ty w dupę.
Mówiłem snajper, nie kam.
Mówi Snipur.
Ha, ha, ale fajnie.
No zapraszam na Castle 1.
Ale to było...
Nie strzelaj, Robert.
To ja pójdę na skydiving.
Czekaj, idę. A, bo Robert 30.
Na czym będzie to polegało?
A będzie polegał na tym, że ja was wszystkich zdejmę.
No zobaczę, kto on wygra.
Chcę rozwiązać zadanie.
Tylko nie z tej strony.
Cornelo, Dable i Papacynka idziecie ze mną. Cornelo, Papacynka i Dable idziecie ze mną.
Poczekaj. Jeszcze nie ma. Dobra, gdzie ty jesteś?
Jestem inżynierem w czapce, Męko.
Zgincie!
Ja też.
Gdzie jest Papacynka? O, Papacynka, Dable i Cornelo idziecie ze mną, chodźcie.
No nikogo nie zabiję.
Hi, hi.
Chodź tego kretu tu. A, szybko, zanim mi się net wyłączy.
Lekko pi.
No żeż w dupę nie trafiłem, ale dobra.
Chodźcie tu.
Za sekundę.
I musicie... I weźcie sobie inżynierów i bez żadnego wyposażenia, co przyspiesza. Zrobimy wyścig.
Przyspiesza, okej.
No już w dupę, żeż mnie zblokował!
Weźcie inżyniera, wziąć. Dable, weź inżyniera.
Co oni to robią, nie? Ale muszę grać żołnierzem, bym wziął szpiega, żeby podzobaczyć, co oni to ćwiczą.
Okay. Gdzie na Castle Walls?
No tam, gdzie przed chwilą byliśmy.
Jeden.
Aha.
Gin!
Już idę.
Jest Papacynka, jest Dable i jest Cornelo. Dobra, ustawcie
Prosto we mnie.
Ja jeszcze mam postawiony shotgun.
się tu przede mną. Ustawcie się tutaj tu w szeregu. No i biegniecie tak.
No shit! Kurde!
Biegniecie do świątyni Świętej Kanapki, czyli do piramid.
Zabiję! No i w dupę.
Potem wracacie przez spawna, biegniecie na środek, no mapy tam na ten, jak to się mówi.
Dlaczego to nie działa?
Apteczki?
Do tego budynku, czy co?
No biegniecie do budynku snajperów ze spawnów, a czekaj, co to miało, i potem właśnie na Castle 1, na Castle 2 biegniecie, robicie kółko wokół całej mapy po tym murze i biegniecie do mnie. Powiedzieć jeszcze raz mapę?
Kur! Nie szkodzi, nic nie szkodzi. Za bardzo, przepraszam, że
Tak?
No dobra, jakoś załapię.
się za bardzo nie odzywam, ale jestem...
Biegniecie do świątyni Świętej Kanapki, czyli do tych piramid.
Wsłuchuję się w to, co oni gadają, więc no...
Potem wracacie na spawna i ze spawna biegniecie do domku snajpera.
Byłem na chwilę na takim jakby haju, bo nie słyszałem...
Potem z domku snajpera obiegacie całą mapę jeszcze raz, ale po tych murach tutaj co są.
No. Domek snajpera obiegacie, bla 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 bla. Ale gdzie on jest?
I potem do mnie i kto pierwszy dobiegnie, wygrywa bilet. Odliczanie. Jak się teleport zbuduje, to zaczyna...
Tutaj wracamy pod koniec?
Tak, wracacie na koniec. Jak się... A, nie może się zbudować. Okej, to odliczamy. 3.
Ej, tylko że będą nas bić niektórzy.
Kurde. Ha, i co, pomogło ci ta czarna skrzynka?
No właśnie. No to jest problem. Nie bijcie.
To może idziemy, nie wiem, na przykład na piwa i to najwięcej okrążeń zrobi, na przykład tam 10 to najwięcej.
Seba, to ty też będziesz miał szansę.
No.
No tu jeszcze, to Robert, chodź do tych pomieszczeń, gdzie są te sentry.
No giń!
To jeszcze czekamy, ale Seba, ustaw się w rzędzie, ustawcie się w rzędzie. Robert, chodź tu.
Kur.
No Robert, masz szansę, ale weź inżyniera.
Aha. Właśnie, skończyło mi się wszystko. Ale dobrze, że on też nie żyje.
Oby mi się nic nie zlagowało.
No, by ci się wszystko zlagowało.
Ej, możemy sobie przepatrzyć tą trasę na razie, co? Czy żeby wszyscy zrozumieli.
I tak ludziom nie powiem, że to nagrywam.
Idziemy sobie teraz, co?
To...
Po tej trasie.
Bo by był wstyd!
Nie, dobra, odliczanie. Ustawić się. 3, 2, 1, go, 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 power! Ej, Dable, czemuś się zdetonował?
Właśnie, aż taki jesteś bez mózgi?
Dable odpadł.
Fajnie.
Jak zginiecie, to odpadacie. Dable właśnie zginął, więc odpadł na samym początku.
Ma problem.
Fucking hell zepnął mnie, no to kurde dzięki.
Cornelo odpadł.
Włączyłem się, to zaśpij zaraz.
Haha! Kurmać! A ja sam...
Wszyscy zginęli?
Jeszcze woda like.
Aj, woda.
A chciałem ich tam zabić.
Dobra, zrobiłem łatwiejszy wyścig.
No, gdzie?
Spoko, ale wiesz, jeszcze bym potrzebował dwóch biletów, żeby zdobyć jakąś nagrodę.
Ale potrzebujemy Pyrosa. Potrzebujemy wyścig Pyrów będzie teraz.
Ja jestem...
No, wyścig pyro.
Aha, okej. Tylko jakąś inną trasę, nie wiem.
Pyro ma być. No, będzie 5 okrążeń wokół mapy.
Ciekawe, czy spadam szybciej. No, oczywiście, patrzcie. No to jest chore, naboje są szybsze ode mnie.
I Pyro dostępna klasa na wyścig. Zapraszam na Castle 1.
A, to dlatego ich nic nie zrobiłem.
Jest już Klajma. Cornelo.
Już nikogo nie.
Zdzichu!
Oj, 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 oj.
Zdzichu, chcesz też wziąć udział w wyścigu? O, rymło się.
Chciałbym wziąć udział, ale i tak nie mam szans.
Masz szansę, weź Pyrosa po prostu.
Próbować zawsze można.
A ja mam lenia w dupie. Się poprzyglądam trochę.
Okej.
Dobra. Czekaj, bo mnie ten szpieg zabił. Ustawcie się w rzędzie i obiegacie 5 razy, obiegacie właśnie mapę.
O, fajnie, będę świadkiem wyścigu. O, jaka fajna ta.
Ustawcie się w rzędzie. Ale nie tu, bo tam kamper jest.
Ej, czekaj, bo ja muszę zdobyć trochę help.
Tam jest kamper.
Czy ja mam coś oprócz...
Tutaj stójcie, ustawcie się w rzędzie przede mną.
Ej, strażnik.
Ale nie w takim rzędzie, takim.
Sobie patrzę, co oni robią.
Tu jedna osoba, tu jedna osoba i tu jedna osoba.
No co ty, kurde, dlaczego mnie zabijasz?
W takim rzędzie właśnie.
Tak, jak ja stoję, czy jak?
I pyro dostępne. CBA, Kapucynka, Cornelo.
Po co to zrobiłeś?
Cornelo, ustaw się.
Czekaj, jakie ja mam bronie?
Aha, tak, co?
Dwójki nie mam?
Okej.
Czekaj, wezmę sobie... Nie, nie mogę
Okay. Gdzie
No, próbę
wziąć.
jesteś?
helpa.
Kurde, bo odcinek jest.
Bierzemy udział w wyścigu, Dejbu.
Oj, w dupę tam.
Nie chcę się.
Dobra, to gotowi do biegu, hop! 5 okrążeń wokół mapy. Ej, nie w tę stronę, Cornelo.
A, biegnę! Biegnę!
A my ich oglądamy. I
Ej, strażnik.
Biegnę, biegnę!
nikt ich nie może zabić.
<laughs> Kurde, co ja tu ćwiczę?
Co?
Te się chyba, to momencie się chyba uwielbiały nam przeszkadzać.
Ech,
Tak zwane trolle, że będą wszystkich zaraz zabijać w ogóle.
Nie dobiegnę.
Papacynka.
Ale pójdę, zhakuję system.
To się wtedy dzieje
Biegnę tędy!
Poszłem w drugą stronę i kurde jestem trzeci.
dobrze.
Chyba powiem ludziom, że ja z tego odcinek nagram.
Wiesz, ja raz byłem ostatni, a udało mi się wygrać.
Ale jakie eventy normalnie?
Tylko że niestety potem mnie zabito.
No i kutas je...
Wynajmuję snajperów, niech zabiją <laughs> tych dwóch żartów.
Zgiń!
Wiesz, tak za chwilę by się, nie wiem, nie wiem, 15 snajperów ustawiło i wszyscy kurde strzelają.
Papacynka rządzi.
Za późno, Robert. Nie strzelaj, Zdzichu. O, papacynka.
Robur.
Ale do mnie strzelają!
Papacynka pierwsza, Cornelo na ostatni, CBA przedostatnie.
Strażnik idź z wyciągniętą skrzynką, bo to śmiesznie wygląda.
A zrobię taki trik.
Zobacz tam, ja z tyłu jestem.
Mów ile okrążeń został. Będzie
No
Jeszcze trzy.
bardziej ponad.
zostało jeszcze cztery.
Tak bardziej to 3,5.
Ale to jest piękne! Tak to podziwiam, że nie wiem, co się dzieje.
CBA Cordelo, jesteś drugi, CBA odpadło.
Zaraz będę biegnąć.
No właśnie widzę.
Ale to jest piękne.
Próbował zejść na skrót.
Tak, piękne.
Nie wolno iść na skróty. Wyprzedź papacynka, dostaniesz bilet.
Fire, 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 fire. O!
CBA i ty nie bierzesz udziału w wyścigu.
Seba odpadł.
Ej, strażnik, bo ten Robert się w ciebie.
Czebea. Wejdę na ciebie.
Co chcesz, Robert? Za późno. Nie zjawiłeś się na starcie, to musztarda po obiedzie.
No i w dupę! Czasa sprawdzę. 36. Aha. Fajnie. A żeby cię tak...
Może ktoś się ustawi pyro z tym.
Ale biegniecie z miotaczami ognia, nie z białą bronią białą. Miotacze ognia mają być.
Broń biała. O, jaka piękna
Ej,
Chcesz, może ode
nazwa.
niech ktoś weźmie pyro i weźmie tą
mnie... Chcesz, mam...
Tak, weźmie.
Robert, jeśli chcesz...
racę.
Robert, jeśli chcesz, to możesz...
Nękaczom stop!
Chcesz, to możesz odkupić ode mnie czapkę Katiusza, ale 3 refy.
Niech ktoś się ustawi z pyro i z tą racą i jak ktoś skończy, to tą racę wystrzeli.
Ej, strażnik to by się bardziej tak lepiej robiło na...
Zostały dwa okrążenia, zostały dwa okrążenia.
Strażnik to by się tak lepiej robiło na...
I chyba snajper noob każdego zabił. Tą walnę.
Szpieg.
Muszę wziąć życie!
Ale ja
Ale kto
Bo umrę!
ten, jak to się...
biegł pierwszy? Kto biegł pierwszy? Kto jako...
Papacynka zginęła pierwsza.
O, ale mało mi dało. A zrobię rakietowy skok.
Pacynka zginęła pierwsza. Mhm. Czyli Cornelo bo wygrał wyścig, bo jako pierwszy wygrał.
Ale piękny skok. Dolo, dolo, dolo.
Daj trade'a, dostaniesz.
Jakobs.
Nie
Jako jedyny przeżył na
Biegłaś pierwsza.
wygrał, tylko wie.
O, fajnie.
Czuję się jakby...
Biegłaś pierwsza, ale pierwsza została zabita.
Czuję poczucie winy.
No i co?
To nie było OP.
Też to się klucz nie brać.
Zginiesz. Albo ja zginę.
Dziękuję, ale to było cheatowanie takie.
CBA, no żeż ci... W coś tam.
Czy M.
Śmieszne, śmieszne,
O, dobrze. Myślałem, że wywaliłem do pulpitu. M chcę. A, mierzyciele. Nic godnego uwagi, więc...
Ale nie bójcie się. Jeśli ktoś chce wziąć, to organizuję właściwie za chwilę drugi wyścig.
Dzięki. Ja biorę.
Nie wszyscy przejdą do Blue, bo można takie coś zrobić tutaj.
Giń! O, dobrze, że go zabiłem. Aha. Ja nie mogę przejść do Blue, ponieważ...
Przejdźcie wszyscy do Blue.
A swoją drogą to jakimi postaciami jest ten?
Nie mogę przejść do Blue, bo kręcę odcinek. O Boże, wygadałem się.
O, Zdzichu.
Na serio?
Jakimi postaciami można tutaj brać udział w wyścigu?
Tak kręcę.
Czekaj, właśnie myślę. Teraz będzie wyścig skautów. I broń biała do trzymania.
Nie, ja nie umiem skautem, cholera.
Twoju mać. Ja jak już to męczące ludzie, ja wiem, że wy chcecie coś
Ale to będzie wyścig.
A ja nie umiem, właśnie nie gram i kurde mam słabe itemy te wszystkie.
tam, ale ja też muszę mieć swoje, ja muszę kontynuować ten odcinek. A mi to wszystko do dupy wychodzi i co?
No weźcie skautów wyścig.
Jeszcze jeśli ktoś z was to ogląda, na przykład Strażnik Teksasu albo nie wiem, jakiś inny z tego serwera, co aktualnie ktoś grał, to jeśli coś się nie podoba, to przydałoby się współczucie, bo naprawdę ja bym chciał kogoś zabić, ale jak się robi jakieś eventy, no to jak ja mam kogoś zabić?
No Boziu, Draxer. Start będzie na skydiving, będzie najspokojniej. Start na skydiving będzie.
Fuck man, trzeba szybko tam lecieć.
No.
Nie można używać
Miałem pokazać grę żołnierzem. A tego widzę, że mogę zabić.
Bieg wypadł. Nikt cię nie lubi.
Zapraszam na skydiving, zapraszam na skydiving, tam będzie start.
Giń! A! Zabiłem! W końcu poczucie krwi.
I broń biała do trzymania podczas wyścigu.
Broń zasrana.
I chodźcie tu bliżej, bo tam strażnik, bo tam podejdzie ten Zdzichu, czy jak mu tam i zacznie kampować.
Strażnik.
Na Scout Rolling.
Ja nigdzie nie podchodzę.
No, wyścig skautów.
To spy?
Posłuchajcie trasy, posłuchajcie trasy. Spadacie na ziemię na Castle 1 najlepiej jak da się wylądować.
Nie, to nie.
I potem no biegniecie tak wcześniej, taka sama trasa jak wcześniej i też 5 okrążeń.
Ale widziałem gdzieś spy'a.
Do wygrania będzie, czekajcie, jak to się nazywa?
A kto to? Wiem, że gdzieś tu spy biega, bo widziałem.
Ej, strasznie bliżej jest ten Castle 2.
Spluwa sprzątacza do wygrania.
Nie wiem, czy to jest spy.
O, dobry.
Spluwa sprzątacza.
Nie, żartowałem.
Ojej.
A co to jest? Dla snajpera.
O! Słyszę.
Taki karabinek.
To skaczecie, lądujecie na Castle 1 i robicie 5 okrążeń.
Zawsze skrabam.
Przygotować się do wyścigu.
Kurde, przecież ja słyszę gdzieś
Przygotować się do...
A nie lepiej Castle 2, bo tam jest bliżej.
dispensa.
No to Castle 2. I robicie 5 okrążeń.
To jest... Tło!
Gotowi do startu.
Tam są takie dwie malutkie wieżyczki.
Fajnie.
Odliczanie. 3, 2, 1.
2, 1, 0, start! Gdzie oni są?
Start.
Na Castle 2 lądujecie, pamiętajcie.
Mu też tak umiem.
Teraz przejście
Kościół 2. A ja sobie wszystko patrzę.
Ej, ale w drugą stronę, skaucie, który tam poleciałeś. L, w drugą stronę. Nie, wy dobrze biegniecie, wy dobrze biegniecie.
Leci rakieta.
Ja spadłem równo za tobą.
Przepraszam.
L odpadł, poleciał w złą stronę. Na prowadzeniu jest.
Biegnę, biegnę.
Zaraz zobaczę.
Wyścig. O, może dobiegnę. Kurde, akurat ja musiałem nagrywać odcinek. No widzicie to?
Kurde, szpieg, przestań.
Czy wy to widzicie? Kurde.
Kto?
Co to było?
David, uważaj, bo tam cię stoi Kej.
Zdawało mi się tak, jakby się pojawiło słońce z Minecrafta.
Ten.
Kurde, jestem ostatni, bo misnąłem ze spadochronu.
O, sobie koło tego, ten, o, sobie o tu
L, ty odpadłeś, chodź tu do mnie.
No ale przynajmniej to jest tylko połowa skrapa.
poskaczę. O, patrz, patrz.
Pierwszy jest na prowadzeniu bonus 2D.
O, on mnie chyba chce zabić.
A ostatni jest Cornelo.
Bonus 2D.
No.
Ale Cornelo może być tak jak wcześniej.
No nie wiem, dużo skautów na prowadzeniu.
Ja się dołączam do mnie.
Nie zabijesz mnie, bo ja zabiję cię. Pamiętaj. Gdzie jest to wyjście?
A poza tym wiesz, tak to bardzo mi nie zależy.
On ciągle mnie śledzi.
Strasznie to po prostu jak kubica oni biegną.
Przepraszam za utrudnienia drogowe, ale muszę.
Bonus 2, bonusy 2D dalej prowadzi. Papacynka na drugim miejscu. CBA wszedł.
<laughs>
Kurde, idą w łeb w łeb, Robert i Białoś.
Czego oni mnie gonią?
Ej, Zdzicho, jaki odcinek ty kręcisz?
Cornelo, skoro chcesz, to możesz już nie biec.
Pewien?
Okej, dzięki. Tak mi się nie chce.
Boże, co za debil. Szpieg, masz przesrane łatry.
A to jest teraz dziecko spiek na zawołanie.
Giń, skaucie!
Masz przesrane łatry. Kto jest pierwszy mi powiedzcie, bo mnie zabił ten debil.
Debil tak.
Pierwszy jest ten CBA jakiś.
Bonusy? CBA?
Giń!
Czy bonusy?
Giń!
CBA 1712.
Zaraz zobaczę. Nie,
No tak.
Strasznie
bonusy 2D jest
Skaut
ja jestem.
pierwsze.
przeciwko żołnierzowi, no.
Ej, ja mogę strzelić
A no, bonus 2D.
Jestem jak heavy normalnie.
z broni tego szpiega, że na zakończenie.
Zaraz zrobię disconnecta, to wam się...
Takie pytanie, a gdzie jest meta?
Ale czekaj, im jeszcze jedno okrążenie zostało.
O, fajnie.
Jak oni
Tak. Oczywiście!
skończą ostatnie okrążenie, to biegną tutaj, gdzie jesteśmy, czyli
Jimba Srimba, kurde.
To chodź na
nad
O, i
Castle 2, bo tam zaczęło.
Boksergierem.
miałem ludzi nie wyzywać. Ech.
Nie, tu.
Czas, gdzie jest czas?
Tu, dobra.
Pokaż mi czas.
Ostatnie okrążenie odtąd.
To ja opuszczę wszystkich czaratę.
Aha. Jeszcze 2 minutki kończymy. Czyli
Ej, to
Ja nie wiedziałem, w którą stronę biec.
z 2D ty wiesz, że zginiesz?
tam gdzie ja stoję, to jakby co skręt.
To powtórzcie, gdzie jest.
<laughs>
Ej, tam gdzie jest ta skrzynka.
Kto pierwszy do mnie dobiegnie, będzie... Kto pierwszy do mnie dobiegnie, wygra, ale musi biec całą
Ja nie mogę coś.
Gdzie ty jesteś?
drogę.
Boże, co ja zrobiłem?
Całą drogę musi. Jestem tu. Skaczę se. Wesoło.
Będziecie widzieli mnie. O, widzę. Bonsy na prowadzeniu. Chyba wygra to.
Jo, to jest właśnie te.
Snajpa, nie możesz tutaj
Tu, tu, tu,
I tu do
stać,
dawaj tu.
mnie.
bo narażasz innych ludzi.
O, dalej, dawaj. Wygrał.
Naprawdę. Naprawdę, ja nie żartuję.
Gratulacje. Bonusy 2D wygrywa karabinek.
I dupa.
Bonsy, chodź na piątkę.
Jej.
Zginiesz ty kiedyś.
No, szpieg prawie.
Jeszcze
Zabijcie szpaja.
No tak, oczywiście, musi tak być, bo inaczej nie.
wybrać tą wędkę wcześniej.
Jak zwykle. Takie rządzenie losu.
Chodźcie teraz na spawna, dostaniesz nagrodę. Ja i zwycięzca udajemy się na spawn.
Krytyk nie zmarnuj.
Ale za drugie miejsce nie ma.
Bonsy, przegrałem przebijesz piątkę.
Bonus 2D wygrał.
I w dupę.
Jest tylko za pierwsze miejsce.
Zginiesz ty czy nie?
Drugie możecie dostać kika za trzecie permabana.
Wow.
To gdzie jesteś dwa...
Może kiedyś zginie.
O, jest.
Bonsy, chodź na...
No free to play niestety.
Ale wygrał.
No.
No żeż w dup... W coś.
Czynicie to na 5 minut premium.
No tak.
Tak. Czy możesz mieć tylko tego itema i zarobić na tym 10 milionów czapek.
Jeszcze z raz i skończę w końcu. Ta, no fajnie.
Cornelo przebij piątkę.
Bonusy daj gotowość.
No wejdź!
Wciśnij to niebieskie.
Kurde, misnę.
Naprawdę tragedia. Ja nic nie mogę. Slap my ass?
Dobry.
Dobry.
A.
Za chwilę zrobi się kolejny wyścig, tylko muszę pomyśleć, co wy wam tu dać.
Co chcesz za AWP? Dziękuję.
Co chcesz, Robert?
I gonna tak.
Tym razem będę wiedział, gdzie biec.
Ta, będziesz wiedział.
To może jakiś inny event robimy. Ostatnio widziałem, że tak, jeden szpieg chowa się gdzieś na mapie, a wszyscy biorą pyro i go z tego, szukają miotacza z ognia.
No. Do dupy taka zabawa. No, żeż w dupę. Ja chcę coś, jakiejś rozrywki, a ja tutaj nie mogę znaleźć nic.
Miotacza ognia go szukają. On jest przebrany za wrogi pyro, jest niewidzialny, co nie?
Ej, to przejdźcie teraz do Red i ja wezmę sobie ten.
O, jeszcze czego.
Ja wezmę sobie Spaja.
Albo bala po prostu, że wszyscy, że tam, nie wiem,
A, to nasz, no żeż...
Przejdźcie
10 osób.
Czekaj.
do Red i weźcie sobie pyrosów i widzimy się na Castle 1. Ja wezmę Spaja.
Perasach. Nie mogę wziąć perasa.
A my nie możemy widzieć.
Tu.
Ale to my pójdziemy sobie na piramidy, a ty się gdzieś schowaj, dobra?
Castle 1 jest tam. O, teraz mogę spadać.
Robert Pies, jaki kreatywny nick.
A gdzie idziemy? Na Castlewala czy gdzie?
Idźcie na Castle 1. I bądźcie w Red. I weźcie pyrosów.
A to ham.
Ja będę robotem. Chyba. Nie, nie będę robotem. Okej, jesteście.
Idziemy na piramidy wszyscy?
Nie, tu.
Żeby nie wiedzieć, gdzie on się schowa.
Ja idę się... Spokojnie.
No fajnie. Nie, zaraz naprawdę kończę ten odcinek, bo jestem zmęczony i może wezmę udział w jakiejś zabawce.
No nie podpalajcie go, debile.
Teraz powiem coś o nagrodzie. Nagroda to...
No, nagroda to?
Pyrotomany. Czy my mamy żołnierza? No i pyroting.
Kto lubi grać Heavy i kto lubi kanapkę?
What the fuck?
Ja.
To ten wygra kanapkę.
O!
Ale w sensie kanapkę normalną?
Więc patrzcie, jestem tutaj i za... Ej, ale Dawid, Soni, przejdź do red. No przestań, papacynka,
Papacynka, stop.
Bo nie wygrasz.
bo cię wykluczę.
<laughs> Dobra, nie.
Przejdź do red, bo tak to mnie nie znajdziesz.
Kończę z tym światem.
Dawid Sini.
Ale
A ja jestem obserwatorem.
Nie bawisz się.
dobra, dziękuję.
No.
Nie palcie się.
Pokaż. A, ale gówno. Nie, ja chcę kończyć.
Za chwilę
Dobra, więc ludzie z tego oto miejsca będziemy się z wami żegnać. O kurde, gdzie my? Ja. No więc tak, ja się teraz będę z wami żegnał. Subscription, łapkation w górę, dobry komentation, ja was proszę. Zachęcam was do oglądania moich innych filmików z różnych gierencji, z tej gry i innych różnych gierencji. A zatem czas ja się z wami żegnam, cześć, nara, do widzenia, pa i tak dalej, i tak dalej, więc cześć.